Życie, och, jakie może być nieprzewidywalne! Pełna wzlotów i upadków, momentów, które zaskakują nas i sprawiają, że wydaje się, że wszystko jest poza naszym zasięgiem. Znasz te dni, kiedy masz wrażenie, że cały świat się rozpada i nic nie wydaje się mieć sensu. Cóż, wszyscy tam byliśmy. A kiedy nadchodzą te chwile ciemności, szukamy tej bezpiecznej przystani, tej iskry nadziei, która nas podnosi. Często właśnie w wierze znajdujemy tę siłę. A nie ma nic bardziej pocieszającego niż modlitwa, prawda? To właśnie w tym czasie zwracamy się ku przemieniającej mocy przywoływania Matki Bożej od Niemożliwych, umiłowanej Dziewicy Maryi i Świętego Antoniego, tego, który zawsze był przyjacielem cierpiących. Ta modlitwa, pełna wiary i miłości, jest w stanie zmienić bieg rzeczy, otworzyć drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany. Jest uściskiem w najtrudniejszych chwilach, światłem, gdy wszystko wydaje się stracone. A jeśli będziesz wołać z otwartym sercem, z duszą pełną wiary, możesz być pewien, dzieją się cuda. Najbardziej skomplikowane sytuacje znajdują rozwiązanie, a niemożliwe staje się możliwe. Ta modlitwa wykracza poza proste słowa. Jest jak niewidzialny uścisk, który otula cię wtedy, gdy tego najbardziej potrzebujesz, wezwanie, aby uwierzyć w to, co wydaje się niemożliwe, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać. Nie chodzi tylko o recytowanie fraz, chodzi o poczucie głęboko w sercu, że opiekuje się tobą coś większego, otwiera ścieżki, przynosi światło w najciemniejszych chwilach. Czasami czujemy się zagubieni, bez kierunku, jakbyśmy płynęli po wzburzonym morzu, nie wiedząc, dokąd iść. To właśnie w takich chwilach ta modlitwa przychodzi jak latarnia morska, małe światło głęboko w środku, które przypomina ci, że niezależnie od tego, jak trudna jest ta chwila, nie jesteś sam. Tam na górze jest ktoś, kto słucha każdego słowa, każdego westchnienia i jest gotowy trzymać cię za rękę i poprowadzić twoją ścieżkę. Pomaga o nadzieję, wzmocnić ducha i iść do przodu, nawet jeśli okoliczności mówią inaczej. To tak, jakbyś recytując tę modlitwę, na nowo rozpalał w sobie płomień, płomień, który popycha cię do dalszego działania, do wiary, że nadejdą lepsze dni, że rozpacz to nie koniec, ale tylko część ścieżki, która przed tobą, doprowadzi cię to do nowego początku. Ta modlitwa jest delikatnym przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak ciężki wydaje się ten ciężar, bez względu na to, jak ciemna jest noc, zawsze będzie czekać na ciebie światło, które cię poprów Matka Boża od Niemożliwych. Orędowniczka w przegranych sprawach.
Matka Boża od Niemożliwych jest czymś więcej niż tylko przedstawieniem Dziewicy Maryi, jest symbolem nadziei dla tych, którzy są w trakcie największych bitew. Kiedy serce nam ciąży, kiedy wszystko wydaje się beznadziejne, wielu z nas właśnie do niej się zwraca. Swoim pogodnym spojrzeniem i gościnną obecnością przypomina nam o czymś prostym, ale głębokim. Nie jesteśmy sami. Ile razy życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Niezależnie od tego, czy jest to nieoczekiwana choroba, która wstrząsa naszym światem, problem rodzinny, który nie daje nam spać w nocy, czy nawet trudności finansowe, które sprawiają, że wątpimy, czy będziemy w stanie ruszyć dalej. W takich chwilach wszystko wydaje się stracone, rozwiązania wydają się odległe, ale tu właśnie pojawia się moc wstawiennictwa Matki Bożej od Niemożliwych. Kiedy klękamy, poddajemy się przed nią, to tak, jakbyśmy mówili: sama nie dam rady, ale wiem, że z Twoją pomocą znajdę sposób. Siła tego nabożeństwa leży nie tylko w samym cudzie, ale w pokoju, jaki wnosi do naszych serc. Kiedy oddajemy w jej ręce nasze największe lęki i najgłębsze niepokoje, coś się w nas zmienia. To nie jest tak, że problemy znikają z dnia na dzień, ale waga staje się lżejsza. Nasza dusza, wcześniej dotknięta, zaczyna odnajdywać spokój, spokój, który może zapewnić tylko wiara. To tak, jakbyśmy pośród burzy znaleźli spokój, wiedząc, że niezależnie od tego, jak trudna jest chwila, pomoc jest w drodze. Ta modlitwa jest codziennym przypomnieniem, że niemożliwe w oczach ludzkich jest całkowicie możliwe u Boga. A najpiękniejsze jest to, że zwracając się do Matki Bożej od Niemożliwych, szukamy nie tylko cudu zewnętrznego, ale także wewnętrznej przemiany. Z każdym słowem modlitwy czujemy, jak nasze serca się uspokajają, odnowione są nadzieje i niemal niewidzialna siła popychająca nas do przodu. Daje nam mądrość, dzięki której możemy patrzeć poza trudności i znajdować rozwiązania tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko ściany. Zwrócenie się do Matki Bożej od Niemożliwych jest jak dokonanie skoku wiary, wiesz. To otwarcie Twojego serca i powiedzenie, równa się ufam, nawet nie widząc ścieżki przed sobą. Spójrzmy prawdzie w oczy, są chwile w życiu, kiedy wszystko wymyka się spod kontroli, jak podczas niekończącej się burzy i nic, co robimy, nie pomaga. Ale właśnie w tych chwilach, gdy wydaje się, że grunt ustępuje nam z nóg, wiara robi różnicę. Szukanie wstawiennictwa Matki Bożej od Niemożliwych to wiara, że istnieje coś większego, dbającego o każdy szczegół, że nawet jeśli teraz wszystko nie ma sensu, dzieje się większy plan. A to nie jest łatwe, nie. Zaufanie, gdy wszystko wokół nas się rozpada, wymaga siły, która pochodzi z wnętrza, z czegoś, co jest poza nami.
Ale na tym właśnie polega piękno wiary. Daje nam siłę, gdy myślimy, że już jej nie mamy. Nawet w najciemniejsze noce, kiedy wszystko wydaje się stracone, możemy znaleźć pocieszenie, wiedząc, że nie jesteśmy sami w tej podróży. Jej wstawiennictwo jest jak światełko w tunelu, ta pewność, że niezależnie od tego, jak długa będzie noc, słońce znów zaświeci. I zawsze wraca, prawda? Niemożliwe dla nas może wydawać się murem nie do pokonania, ale dla niej, ze swoją macierzyńską miłością i bliskością Boga, jest to po prostu kolejna szansa, aby pokazać nam, że cuda istnieją. Kiedy oddajemy nasze zmartwienia w jej ręce, czujemy się tak, jakby z naszych ramion zdjęto ogromny ciężar. Zaczynamy odczuwać spokój, pewność, że nawet jeśli droga będzie trudna, wszystko będzie dobrze. Bo za wstawiennictwem Matki Bożej od Niemożliwych nie ma rzeczy naprawdę niemożliwych. Bez względu na wielkość problemu, powagę sytuacji czy głębokość bólu, ona jest tam, gotowa nam pomóc, wstawiać się za nami i otwierać ścieżki tam, gdzie wcześniej była tylko rozpacz. Ta pewność siebie, to całkowite zaangażowanie jest tym, co utrzymuje nas w pozycji stojącej, nawet jeśli wszystko wokół nas zdaje się chcieć nas powalić. To tak, jakbyśmy oddając się wstawiennictwu Matki Bożej od Niemożliwych, zyskali nową perspektywę. Nagle to, co wydawało się końcem wszystkiego, zaczyna zamieniać się w szansę, nowy początek, o którym nawet nie marzyliśmy. Trudno to opisać, ale wydaje się, że twoje wcześniej ciężkie serce nagle się uspokoiło. Czujesz ten spokój, który ogarnia, tę pewność, że niezależnie od tego, jak trudna jest chwila, przygotowuje się coś dobrego, coś wspanialszego, niż jesteśmy w stanie zrozumieć. Zaczynamy zdawać sobie sprawę, że niemożliwe nie jest murem, ale drzwiami, które nie zostały jeszcze otwarte. I za jej wstawiennictwem te drzwi mogą się otworzyć w każdej chwili. To właśnie ta wiara, ta niemal namacalna pewność, daje nam siłę, aby każdego dnia wstawać i stawiać czoła wszystkiemu, co stanie na naszej drodze. Ponieważ w głębi duszy wiemy, że nie walczymy sami. Matka Boża jest przy nas, idzie z nami, oręduje za nami, zanosi nasze modlitwy i nasze lęki do Boga, prosząc za nas z miłością Matki, która nigdy nie rezygnuje ze swoich dzieci. I wtedy niemożliwe traci swoją siłę, ale przestaje być przeszkodą nie do pokonania, a staje się jedynie szczegółem na drodze do czegoś większego. To, co wydawało się końcem, w rzeczywistości było początkiem nowego rozdziału, nowej nadziei, która rodzi się pośród trudności. Każda modlitwa, każde westchnienie wiary jest jak ziarno, które we właściwym czasie zakiełkuje w cuda, w błogosławieństwa, których nawet nie możemy sobie wyobrazić. Dziewica Maryja, boskie objęcie w czasach trudności.
Dziewica Maryja jest tak potężnym symbolem, prawda? Jest nie tylko przykładem czystości i pobożności, ale także matką, która przyjmuje nas z całą miłością świata. Kiedy mówimy o Maryi, nie mamy na myśli postaci odległej, zimnej czy nieosiągalnej. Wręcz przeciwnie, jest matką, która zawsze jest gotowa nas wysłuchać, przytulić, zwłaszcza w najtrudniejszych chwilach. To tak, jakby była tam zawsze, z otwartymi ramionami i czekała, aż zwrócimy się do niej, abyśmy mogli poczuć komfort i spokój, które tylko ona może zaoferować. Dziewica Maryja jest doskonałym przykładem całkowitego poddania się woli Bożej. Kiedy patrzymy na jej historię, widzimy kobietę, która bez wahania powiedziała tak, nawet w obliczu nieznanego, w obliczu wyzwań i niepewności, które nas czekały. A ile razy w życiu widzimy siebie takich, otoczonych niepewnością, niewiedzących, którą drogę wybrać, bojących się tego, co przyniesie nam przyszłość. W takich chwilach wzywanie wstawiennictwa Maryi jest jak proszenie o duchowy kompas. Ona, która całkowicie zaufała Bogu, uczy nas, że niezależnie od tego, jak trudna może być droga, zaufanie woli Bożej jest drogą, która przynosi prawdziwy pokój. A najpiękniejsze jest to, że wołając o wstawiennictwo Maryi, nie prosimy tylko o cuda. Jasne, zdarzają się cuda i wiele z nich ma miejsce za jej wstawiennictwem, ale tak naprawdę w głębi duszy szukamy pocieszenia w jej duchowym uścisku. To pocieszenie, które może dać tylko matka, to poczucie, że pomimo trudności wszystko będzie dobrze. Kiedy oddajemy się pod płaszcz Maryi, zalewa nas fala spokoju. Czujemy, że nawet jeśli okoliczności wokół nas są burzliwe, panuje w nas spokój, którego nie można zachwiać. Maryja jest tą latarnią morską, która prowadzi nasze kroki pośród ciemności. Znasz te chwile, kiedy wszystko wydaje się beznadziejne, kiedy rozpacz puka do drzwi i nie widzisz przed sobą rozwiązania. To tutaj światło Maryi świeci najjaśniej. Jest jak gwiazda, która nawet w najciemniejsze noce nieprzerwanie świeci, wskazując drogę, którą musimy podążać. A najbardziej niewiarygodne jest to, że nie ma znaczenia, jak duży jest problem, jak skomplikowana wydaje się sytuacja. Dla Marii nie ma prośby za małej ani za dużej. Każdej modlitwy słucha z taką samą miłością, z taką samą uwagą, zawsze gotowa wstawiać się za nami u Boga. Kiedy przywołujemy Dziewicę Maryję, prosimy ją, aby nasze modlitwy kierowała bezpośrednio do serca Boga.
A kto mógłby to zrobić z większą miłością niż własna Matka Jezusa? Ma tak szczególny dostęp do serca Ojca, ponieważ Jego miłość i wiara są tak ogromne, tak autentyczne. A kiedy wstawia się za nami, nie chodzi tylko o rozwiązanie naszych bezpośrednich problemów. To jest dużo głębsze. Chodzi o przyniesienie nam pokoju, który może zapewnić tylko prawdziwa wiara. A ten pokój jest czymś, czego często nawet nie zdajemy sobie sprawy, że szukamy. Pośród chaosu, trudności i wyzwań życia uważamy, że potrzebujemy szybkich rozwiązań i natychmiastowych reakcji. Ale tak naprawdę najbardziej potrzebujemy tego wewnętrznego spokoju, tej pewności, że niezależnie od tego, jak skomplikowana może być ścieżka, nie jesteśmy sami. I to właśnie przypomina nam wstawiennictwo Maryi, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach, nawet gdy wydaje się, że wszystko jest stracone, nigdy nie jesteśmy sami. Ona jest zawsze przy nas, trzyma nas za rękę i prowadzi swoją niezachwianą miłością. A ta miłość jest w stanie zmienić nasz pogląd na rzeczy. Problemy mogą nadal występować, ale z Marią u naszego boku nie wydają się już takie straszne. Bo wiemy, że mamy kogoś, kto się za nami wstawia, kto dba o każdy szczegół, nawet jeśli tego nie widzimy. Kiedy więc życie wydaje się zbyt ciężkie, kiedy ścieżka jest ciemna i czujesz się zagubiony, pamiętaj o Maryi. Wołaj o jego wstawiennictwo, proś o duchowe objęcie. I zaufaj, bo u niej nie ma burzy, której nie da się uciszyć. Ona jest matką, która kocha nas nieskończenie i zawsze jest gotowa poprowadzić nas z powrotem do pokoju, który może przynieść tył święty Antoni, obrońca i przyjaciel w naszych potrzebach. Święty Antoni to ten święty, którego wszyscy znają i któremu ufają, prawda? To tak, jakby był starym przyjacielem, zawsze gotowym do pomocy, gdy jej najbardziej potrzebujemy. Nic dziwnego, że jest tak uwielbiany, ponieważ jest powszechnie znany jako święty od przegranych spraw i zdesperowany. I spójrzmy prawdzie w oczy, kto nigdy w życiu nie czuł się trochę zagubiony lub zdesperowany. W takich chwilach to do niego zwracamy się z sercem pełnym wiary, czekając na tę małą Bożą pomoc. Tysiące wierzących na całym świecie doświadczyło już mocy wstawiennictwa święta Antoniego. Niezależnie od tego, czy chodzi o znalezienie obiektu, który przysięgałeś, że nigdy więcej się nie pojawi. To, co czyni Santo Antonio tak wyjątkowym, to jego współczucie. Nazywany jest pieszczotliwie przyjacielem ubogich, ponieważ zawsze spoglądał miłosiernie na najbardziej potrzebujących, na margines, na tych, którzy najbardziej potrzebowali pomocy.
Życie świętego Antoniego naznaczone było niezwykłymi cudami, ale także prawdziwą i głęboką miłością do cierpiących. To właśnie współczucie czyni go tak potężnym orędownikiem. On nie tylko wysłuchuje naszych modlitw, ale czuje nasz ból i stoi po naszej stronie jak wierny przyjaciel. Modlitwa do świętego Antoniego jest jak rozmowa z bliskim przyjacielem, kimś, kto jest zawsze blisko, gotowy cię wysłuchać i pomóc. A co najlepsze? Znany jest z tego, że nie zwleka z reagowaniem na prośby tych, którzy zwracają się do niego z wiarą. Znasz to uczucie pilności, kiedy masz wrażenie, że czas działa na twoją niekorzyść, a niepokój przejmuje kontrolę. Święty Antoni jest świętym na takie chwile. Działa szybko, przynosząc ulgę i rozwiązania sytuacji, które najbardziej nas niepokoją. Wiele osób dzieli się historiami o cudach dokonanych za wstawiennictwem święta Antoniego. Od drobnych codziennych wydarzeń po duże życiowe przemiany, jest obecny w każdym szczególe. Nic dziwnego, że jest tak kochany. Mamy wrażenie, że kiedy się do niego modlimy, naprawdę zostajemy wysłuchani przez kogoś, kto rozumie nasze potrzeby i robi wszystko, co w jego mocy, aby nam jest coś jeszcze piękniejszego w tym nabożeństwie. Święta Antoni daje nam poczucie, że nawet w najbardziej skomplikowanych sytuacjach nigdy nie jesteśmy sami. On jest tam, idzie obok nas, wstawia się za nami i przynosi pokój, który może zapewnić tylko wiara. Być może borykasz się z problemem, który wydaje się nierozwiązywalny, ale kiedy oddasz go świętemu Antoniemu, będzie to tak, jakby na końcu tunelu zaczęło świecić światło. Pewność, że on troszczy się o twoją sprawę, przynosi natychmiastową ulgę. Jeśli więc potrzebujesz pomocy, aby coś rozwiązać, bez względu na to, jak proste lub skomplikowane może to być, nie wahaj się poprosić o wstawiennictwo świętego Antoniego. Jest zawsze dostępny, zawsze gotowy nam pomóc. Jedyne, o co prosi, to abyśmy mieli wiarę, abyśmy wierzyli, że może się za nami wstawiać. I uwierz mi, może i zrobi to. Omóc. Wiara. Jak odmawiać tę potężną modlitwę? Aby zmienić swoje życie już dziś, zatrzymaj się na chwilę. Znajdź chwilę tylko dla siebie, z dala od zgiełku i hałasu. Weź głęboki oddech i znajdź spokojne miejsce. Teraz zamknij oczy i pozwól, aby otaczała cię cisza. To jest twój moment, twoja przestrzeń, w której możesz połączyć się z czymś większym. Może się zdarzyć, że życie popycha cię we wszystkich kierunkach, zmartwieniami, wyzwaniami i bólami, które wydają się nie mieć końca. Ale tutaj, w tej chwili ciszy, masz szansę dać z siebie wszystko. Jeśli możesz, uklęknij.
Poczuj ziemię pod kolanami i pamiętaj, że robiąc to, stoisz przed czymś znacznie większym. Oddajesz się w ręce Matki Bożej od Niemożliwych, Dziewicy Maryi i Świętego Antoniego. Są naszymi orędownikami, naszymi niebiańskimi przyjaciółmi, zawsze gotowymi wysłuchać każdej prośby i każdej modlitwy. Kiedy klękasz, to tak, jakbyś mówił, ufam. Wierzę, że możesz mi pomóc. Włóż całe swoje serce w tę modlitwę. Nie martw się o miłe słowa i właściwe wyrażenia. Mów tak, jak potrafisz, słowami płynącymi z duszy. Najważniejsza jest szczerość serca. Powiedz im, co ciąży na twoim życiu, o czym być może nie będziesz w stanie nikomu powiedzieć, ale wiesz, że możesz im się zwierzyć. Nie bójcie się okazywać swoich słabości, bólu i lęków. Matka Boża od Niemożliwych, Dziewica Maryja i Święty Antoni są gotowi Cię powitać. Rozumieją Twoje obawy i są tutaj, aby Ci pomóc. Pomyśl o wszystkim, co Cię w tej chwili niepokoi. Może jest to problem, który niesiesz ze sobą od dłuższego czasu, lub coś nowego, co Cię zaskoczyło i pozostawiło poczucie braku uziemienia. Może to być coś dużego, trudność, która wydaje się niemożliwa do pokonania, lub może drobne problemy, które razem odebrały Ci spokój. Nie ma znaczenia, jak duże są Twoje obawy. Dla nich żaden problem nie jest za duży ani za mały. Nie ma niczego, czego nie mogłaby dotknąć łaska Boża. Kiedy wzywacie Matkę Bożą od Niemożliwych, powierzacie swoje problemy w ręce Matki, która wie, czym jest cierpienie i ból. Ona rozumie, przez co przechodzisz i z całą swoją miłością zanosi Twoje prośby do serca Boga. A Dziewica Maryja jest zawsze u waszego boku, ze swoim płaszczem ochronnym, gotowa dać wam pokój i siłę, których potrzebujecie, aby kontynuować. I nie zapomnijcie prosić o wstawiennictwo świętego Antoniego, przyjaciela trudnych spraw, który nigdy nie pozostawia nikogo bez odpowiedzi. Znany jest z szybkiego działania, dostarczania rozwiązań, o jakich nawet nie marzyliśmy. To tak, jakby zawsze był gotowy pomóc nam znaleźć drogę, odpowiedź, pokój. Święty Antoni rozumie wasze potrzeby i kiedy z wiarą prosicie go o pomoc, jest tam gotowy się wstawiać. W tej chwili modlitwy oddaj wszystko. Niech każde zmartwienie, każdy strach i każdy ból wyjdą z ciebie i zostaną złożone w ich rękach. Kiedy to zrobisz, poczuj lekkość, która zaczyna ogarniać twoje serce.
Ponieważ kiedy ufamy, kiedy wierzymy, że opiekuje się nami większa siła, wszystko zaczyna się zmieniać od środka. Być może rozwiązanie, którego szukasz, nie nadejdzie od razu, ale jedno jest pewne, nie będziesz już sam. Będziesz mieć pewność, że na twoją korzyść działa coś większego. Uwierz mi, wiara ma potężną moc. Jest w stanie przenosić góry, zmieniać sytuację i, co najważniejsze, zmieniać to, kim jesteśmy. Kiedy modlisz się całym sercem, coś w tobie zaczyna łączyć się z boską łaską. A potem drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczynają się otwierać i zaczynają wyłaniać się ścieżki, które wydawały się niemożliwe. Więc zaufaj. Oddaj swoje cierpienia, bóle i marzenia w ręce Matki Bożej od Niemożliwych, Dziewicy Maryi i Świętego Antoniego. Uwierz, że słuchają, że wstawiają się za tobą. I pamiętajcie, nie ma problemu zbyt wielkiego, którego nie mogłaby poruszyć łaska Boża. Od tego momentu coś zaczyna się zmieniać. Ponieważ kiedy wcielamy naszą wiarę w czyn, niemożliwe staje się możliwe. Potężna modlitwa do Matki Bożej od Niemożliwego, Dziewicy Maryi i Świętego Antoniego. O chwalebna Pani od Niemożliwych, tak kochająca Matko nas wszystkich, która nigdy nas nie opuszcza, zwłaszcza w chwilach, gdy ciężar życia wydaje się nie do uniesienia. Zwracam się teraz do Ciebie z sercem pełnym trosk, ale także z nadzieją, że Twoje wstawiennictwo przed Bogiem może przemienić każdą sytuację. W tej chwili potrzeby oddaję całe moje życie w Twoje ręce, bo wiem, że dzięki Twojej miłości każdą moją prośbę zaniesiesz bezpośrednio do tronu Ojca. Ty, który masz dar troski o nasze zranione serca, pomóż mi znaleźć rozwiązanie tego, co nie daje mi spać w nocy, co ściska moją pierś i sprawia, że czuję się zagubiony. Ufam Twojej łasce, Twojej nieustannej obecności. Trzymaj mnie za rękę, jak może to zrobić tylko matka, i prowadź mnie swoim współczującym spojrzeniem do miejsca spokoju i ulgi. Dziewico Mary Jo, słodka Matko Jezusa, otul mnie swoim płaszczem ochronnym, tym samym płaszczem, który chronił Twojego Syna w chwilach bólu i niepewności. Dziś potrzebuję Twojej opieki, Twojego światła, które oświetla najciemniejsze ścieżki. Nie pozwól, aby strach i wątpliwości zawładnęły mną. Wlej do mojego serca spokój, który tylko Ty potrafisz dać, pewność, że z Twoją pomocą wszystko zostanie rozwiązane we właściwym czasie.
Spraw, abym pośród tak wielu trudności poczuła, że w mojej duszy odrodziła się nadzieja, wiedząc, że nie jestem sama. Święty Antoni, mój drogi przyjacielu i orędowniku, który znany jest z tego, że nigdy nie pozostawiasz próśb bez odpowiedzi, z całą wiarą modlę się do Ciebie. Na przestrzeni wieków pomagaliście tak wielu ludziom, a dziś i ja przychodzę prosić o pomoc. Spójrz na moje trudności, na te zmagania, które walczę dzień po dniu, i pomóż mi, tak jak to zrobiłeś z wieloma innymi. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie mi jasność i siłę niezbędną do pokonania przeszkód, które napotykam na swojej drodze. Panie, niech dzięki tej niezachwianej wierze odnajdę ulgę, której tak bardzo szukam. Niech każda przeszkoda, bez względu na to, jak trudna może się wydawać, stanie się szansą na wzrost i przezwyciężenie, wiedząc, że kieruję się Twoją miłością, za wstawiennictwem Matki Bożej od Niemożliwych, Dziewicy Maryi i Świętego Antoniego. Niech moja ufność do Ciebie będzie większa niż wszelki strach i abym w końcu mogła być świadkiem wielkości Twojej łaski w moim życiu. Amen. Na zakończenie chciałbym podkreślić, jak wielką moc może mieć modlitwa w naszym codziennym życiu, zwłaszcza gdy zwracamy się do Matki Bożej od Niemożliwych i Święta Antoniego. Żyjemy w czasach pełnych wyzwań, niepewności i chwil, kiedy wydaje się, że wszystkie drzwi są zamknięte. W takich czasach nasza wiara może być jedynym światłem, które prowadzi nas przez ciemność. To dzięki tej modlitwie możemy znaleźć pokój, nadzieję i siłę do pokonania największych przeszkód. Kiedy zwracamy się do Matki Bożej od Niemożliwych, powierzamy jej nasze najtrudniejsze problemy, te, które wydają się nie do rozwiązania. Twoja troska i wstawiennictwo mają moc przenoszenia gór, przynosząc nam ulgę i odpowiedzi, których tak bardzo potrzebujemy. Natomiast święta Antoni, nasz wierny przyjaciel w potrzebie, jest zawsze gotowy nas wysłuchać i pomóc w codziennych trudnościach. Wasza ciągła pomoc, potwierdzona nie cudami, jest dowodem na to, że w naszych zmaganiach nigdy nie jesteśmy sami. Pamiętajmy, że modlitwa to nie tylko słowa, to akt głębokiej wiary i zaufania, że nawet z najtrudniejszych chwil jest wyjście, a łaska Boża może sprawić cuda, których się nie spodziewamy.